Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będzie recenzja. No, recenzja. Po prostu powiem, powiem coś o maszynie do cięcia stali. Przecinarka firmy Dedra. Polecił mi ją kolega, swoją drogą, który konstruuje szlifierki taśmowe w Polsce. Dość liczne, ale nie najdroższe. Jest tokarzem. Jak z nim rozmawiałem a propos właśnie narzędzia do cięcia stali, to powiedział: słuchaj stary, kup sobie coś takiego, będziesz zadowolony. U nas na warsztacie ona jest i tniemy tym nawet wałki dziesięć centymetrów. I powiem szczerze, że nie jestem, nie jestem rozczarowany. E, bardzo fajne urządzenie. Jedno w sumie z moich ulubionych tutaj na warsztacie. I zaraz tutaj coś pokażemy. O, jest tutaj taki płaskowniczek. Wiecie co? Ja sobie ułatwię sprawę, bo po co łatwiej, jak można trudniej. No, to jedziemy. Włączamy sobie guziczkiem. Jest mikrofon, jest mikrofon, dobrze. Włączamy sobie guziczkiem, zobaczymy przy okazji, jak mikrofon działa. Maszyna działa bardzo cichutko. No ja jestem teraz na dodatkowym mikrofonie, który mam tutaj prawie przy, przy, same, przy samych ustach, lepiej zbiera. Ale możemy sobie zrobić test. Mam mikrofon. I teraz możecie posłuchać, jak ta maszyna tak naprawdę, no mniej więcej źródło mojego głosu jest no, troszkę bliżej niż źródło dźwięku maszyny, ale wracamy do eksperymentu. No i maszynka sobie będzie cięła taki płaskowniczek dwadzieścia milimetrów. Będzie sobie tutaj cięła.
No to widzicie, to jest jedyny mankament tej piły. To jest jedyny mankament tej piły, dlatego że... Teraz tu przejdziemy. Zbliżymy się. Już się nie da bardziej. Dlatego, że ten kawałek on już jest odcięty. Ten kawałek już jest odcięty, natomiast on po prostu odpadł. O. On po prostu odpadł. I piła już by go tutaj dalej cięła, nie? Więc to jest jedyna, jedyna rzecz. Cięcie ładne, gładkie, estetyczne, w miarę proste. Co więcej powiedzieć o tej maszynce? Nie wiem, czy się da, czy jest sens. E, troszkę się nagrzał. To jeszcze tak wspomnę tylko. Troszkę się nagrzał, ale nie na tyle, żeby się nawet kolory zmieniły. Brzeszczot jest chłodny cały czas, bo, mm, bo bardzo wolno, bardzo wolno, na bardzo wolnych obrotach pracuje. Także takie kosteczki, grubsze kosteczki stali też można kroić, tylko że kroiło się to stosunkowo wolno, dlatego że ten brzeszczot jest już do wymiany. To już jest normalnie brzeszczot, którego ja w zasadzie już nie powinienem używać, ale jest, bo, bo maszyna jest teraz mało używana. No i nie ma powodu, żeby, żeby go wymienić. Tutaj z wcześniejszych takich moich testów samych dla sie-, sam dla siebie robiłem takie teściki, no to nawet takie, monet, takie monetki, takie kawałeczki, nawet i cieńsze jeszcze jest w stanie kroić ta maszyna. Także, także uważam, i to akurat chyba była, z tego co mi się wydaje, stal. Co wam powiem? Nie. To też jest, to też jest, yy, też jest zwykła stal konstrukcyjna. Natomiast też ciąłem właśnie takie płatki z N dziewięć E, oczywiście nieutwardzonej, więc bardzo fajnie się sprawdza. Ogólnie maszyna, yy, maszyna robi robotę, a przede wszystkim jest cicha. Poza tym tutaj jeszcze jest taki, taki bajerek, że jak włączymy tą maszynę, może pokażę. Jest taki bajerek, że jak włączymy tą maszynę, Ona sobie, jak już ten brzeszczot zejdzie, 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 to maszyna się sama wyłącza, więc tak naprawdę, e, tak naprawdę to można ją spokojnie, e, można ją spokojnie zostawić e, nawet do takiej swobodnej pracy. No tylko jak mówiłem tutaj, jak ten na tym wiórze się zawiesi, to to jest jedyna, e, jedyna wada, że może po prostu się nie wyłączyć. No ale to wiadomo, że nie, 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 nie nastawiamy maszyny, żeby cięła stal, my nie idziemy sobie robić kawę, tylko raczej robimy coś innego w warsztacie, możemy na bieżąco podglądać, więc nie uważam, żeby była to jakaś tam wielka, straszna wada. Po prostu coś, na co trzeba zwrócić uwagę i tyle. Tutaj jeszcze pokażę, na jakiej zasadzie to działa. To jest jedno koło, tam jest drugie koło. E, a właśnie. Pierwsza rzecz, która się Wam popsuje w tej maszynie, czego nie wolno się bać, bo tak po prostu będzie, jest ten kołek napinacza. No, ten kołek napinacza to jest nic innego. No, nie, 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 nie obrócę tego teraz. Może obrócę inaczej. Nie. Yy, może z poziomu silnika. Yy, nie. No, nieważne. W każdym razie tak. Ten napinacz to jest nic innego jak kawałek śruby dziesiątki z gwintem. Yy, tylko że Chińczyk najprawdopodobniej w mojej akurat wersji mm, nie przewidział, żeby zatopić łba śruby w tam takim plastikowym, plastikowym pokrętle, tylko po prostu kawałek takiego okrągłego pręta było wsadzone w plastik i tyle. I to się zaczęło po prostu kręcić wokół własnej osi, nie? Ja sobie zrobiłem trochę taką partyzantkę, ale działa i to jest najważniejsze. Mianowicie śruba dziesiątka, długa, tutaj wchodzi w ten mechanizm napinacza na podkładkach, dlatego że to musi mieć się o co zaklinować i to po prostu dokręcam kluczem i wtedy jest, i wtedy jest miodzio. Także to jest jedyna rzecz, która mi nie pasuje w tej maszynie, że, no, że tutaj niestety, ale trzeba było jakiejś tam swojej własnej kreatywności użyć. Dla mnie to nie jest żaden problem, no ale może tam ktoś mieć jakieś tam kłopoty z wymyśleniem. Kolejny minus tej maszyny to jest sprężyna, dlatego że y, maszyna nie jest, no za te pieniądze to też w sumie mnie to nie dziwi nawet, nie jest na, na pneumatyce, tylko jest na sprężynie. I ta sprężyna ma to do siebie, że Ta sprężynka ma to do siebie. O, pokażemy sprężynkę. Jest sprężynka. Widzicie sprężynkę? To jest ta sprężynka. O, to, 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 to. I ta sprężynka całe to ramię ma utrzymać, żeby za mocno ten brzeszczot nie opadał, ze względu na to, że jeżeli za mocno opada, to po pierwsze może się skrzywić, może iść, może nie iść prosto, więc to jest ten problem. A więc ja sobie tutaj wstawiłem taki kawałek płaskownika też, naciągnąłem tą sprężynę, naciągnąłem tą sprężynę jeszcze bardziej. No i teraz to ramię opada, w sensie opada tak samo, ale opada z mniejszą siłą, więc, więc w zasadzie wolniutko sobie tam pracuje, wolniutko sobie obrabia ten materiał, powoli sobie to tam przycina i tak dalej. No ja robię w międzyczasie coś tam innego, bo tą maszynę można puścić, tak jak już mówiłem, troszkę samopas. No i ona sobie robi robotę, nie? A lepiej, żeby wolniej, wolniej robiła, niż jakby miała za szybko i na przykład, nie wiem, coś by miało bardzo odbić, albo brzeszczot miałby się złamać, albo tam różne inne rzeczy. Zważywszy na to, zważywszy, że jakby brzeszczot piły jest przekrzywiony o czterdzieści pięć stopni, bo tutaj, tutaj idzie, nie wiem czy widać, tutaj idzie tak, natomiast koła są przekrzywione pod kątem. I tutaj na tych łożyskach, które są, e, które są, e, e, które przytrzymują ten brzeszczot, odchodzi dość duże naprężenie materiału, więc jeżeli my da, dodamy jeszcze e, nacisk, e, no to będzie dodatkowy stres dla, e, dla tego, e, dla tych, dla tej struktury metalu, no i po prostu może to się pójść walić. No i trzeba będzie potem zmieniać brzeszczot, no i na po co? Jak można wolniej, to, to, no to spoko, mi to nie przeszkadza. Zmiana brzeszczotu, przynajmniej w moim wypadku, jest... W sumie to jest najtrudniejsza maszyna do zmiany brzeszczotu, bo mam i tą taśmówkę, i mam taśmówkę do drewna, i mam taśmówkę szlifierkę, więc w wypadku akurat tej szlifierki to jest najwięcej roboty, dlatego że trzeba odkręcić wszystkie, odkręcić te prowadnice z łożyskami, górną, dolną, w sensie przednią, tylnią, albo nie wiem, prawą, lewą, zależy jak to kto maszynę sobie ustawi. I potem założyć brzeszczot, i potem założyć prowadnicę i dopiero wkręcić tak jak trzeba, bo one wykrzywiają ten brzeszczot dopiero, bo normalnie to brzeszczot chce iść pod takim kątem, pod jakim idzie pod jakim idą te oba koła. Więc, więc to jest troszkę roboty. Nie jest niemożliwe, jest to pracochłonne, natomiast nie jest jakieś bardzo trudne. Więc, więc tak. Zdjąłem sobie osłonę, bo nie chce mi się zbierać w tej osłonie, że nie chcę, nie chcę, żeby się zbierał w tej osłonie syf, bo czasami jakieś wióry wypadają z kół i koła, koła się tam niszczą i tak dalej, bo różną stal się tnie, a, a te koła wiadomo mają określoną twardość. Czasami tnie się stal twardszą, więc po co ma się to tutaj wszystko bujać? Zostawiłem tak jak jest. Osłona, osłona, osłona jest, wydaje mi się, w tym wypadku zbędna, chociaż jedna, jedno jedyne zagrożenie jest takie, że można przez przypadek złapać od spodu, jak się szybko na przykład chce podnieść, czy coś, to można, można złapać od spodu i tutaj mogą się troszkę palce wkręcić jakoś, no a to by było już yy, nieprzyjemne. Natomiast yy, ze względu na to, że wcześniej miałem brzeszczoty od producenta tegoż też sprzętu, to musiałem je dość często wymieniać, więc, więc po prostu olałem temat. Zostawiłem odsłoniętą tą maszynę, ale teraz już udało mi się kupić brzeszczoty, które starczają na troszkę dłużej, więc może to tam pozakręcam. A jak, jak nie, no to, to trudno. To by było na tyle. Dzięki wielkie wszystkim. Widzimy się przy następnej maszynie.